Jest wtorkowe popołudnie. Cisza, spokój, słoneczko świeci, ty sobie, człowieku, siedzisz, czekasz na mecze Ligi Mistrzów, odliczasz czas, a tu nagle jebut! Kylian Mbappe chce odejść z PSG. Dostajesz ataku śmiechu, a później już jak przejdzie ci ten atak śmiechu, przestaniesz tarzać się po ziemi, zaczynasz się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi. Co tam się znowu odkylianowiło w Paryżu? Sami zobaczcie. No to od czego to wszystko się zaczęło? Burzę jako pierwszy rozpętał Mario Cortegana z Marki. Hiszpański dziennikarz poinformował, że relacje na linii Kylian Mbappe PSG są tak zepsute, że francuska gwiazda nie widzi możliwości dalszego kontynuowania swojej kariery w Paryżu i chce jak najszybciej ulotnić się z klubu. Najlepiej to już w zimowym okienku transferowym. Co ciekawe, Cortegana zdradził, że podczas rozmów, które były prowadzone przy okazji przedłużania kontraktu, PSG miało zostawić Mbappe furtkę na ewentualny transfer, ale latem 2023 roku pod jednym warunkiem. To nie mogłyby być przenosiny do Realu Madryt. Wszędzie, tylko nie tam. Dlatego według informacji Cortegany jedynym realnym kierunkiem dla Francuza mógłby być Liverpool, który przecież również starał się o Mbappe. No dobra, ale dlaczego w niecałe 5 miesięcy po przedłużeniu kontraktu zawodnikowi już przestało podobać się w Paryżu? Kylian miał się poczuć oszukany i zdradzony przez działaczy PSG, w tym m.in. oczywiście przez Nassera Al-Khelaifiego, bo podczas negocjacji naobiecywali mu różnych rzeczy, a tu minęło trochę czasu, no i okazało się, że to są jakieś bajki. Bo wszystko miało być pod niego, a jest inaczej. Tak przynajmniej twierdzi Cortegana. Z ust Francuza miały nawet paść takie słowa. Wszyscy się pomyliliśmy, a ja jako pierwszy. To co teraz nie pasuje Mbappe w PSG? Między innymi taktyka stosowana przez trenera Galtier. Francuzowi nie podoba się, że często musi pełnić rolę tego wysuniętego napastnika. Mbappe wolałby mieć przy sobie prawdziwą dziewiątkę i to właśnie z nią tworzyć ofensywny duet, coś jak z Giroud w reprezentacji Francji. I podobno ściągnięcie takiego właśnie napastnika było obiecane Mbappe. I co? No i nic z tego nie wyszło. Zresztą po ostatnim zaskakującym bezbramkowym remisie z Reims w ligę Francuz wrzucił na swoje Insta Stories taką fotę z dużo mówiącym hashtagiem PivotGang. Oczywiście w meczu z Reims grał jako ten wysunięty napastnik. Insta Stories zostało później usunięte, ale jak wiemy, w internecie nic nie ginie. Według mnie najlepiej tę całą sytuację z narzekaniem Mbappe na swoją pozycję, to znaczy grę na nie swojej pozycji, podsumował Thierry Henry.
Nikt nie chce być wystawiony na robienie tego, w czym się nie jest najlepszym. Po prostu się tego nie lubi. Ale jest od tego uczucia coś większego i to jest właśnie klub. Czy oni wywołali u niego poczucie, że to klub jest najważniejszy, czy spowodowali, że to on czuje się ważniejszy od klubu? Oprę się na moich doświadczeniach. Nie lubiłem być tak wysoko i szeroko ustawiany w Barcelonie. Nienawidziłem tego. Ale grałem tam, bo robiłem to dla drużyny. Zasada jest jedna. Jeśli twój szef każe ci coś robić, to jeśli to jest dobre dla drużyny, to robisz to. Jeśli to działa źle na drużynę, to wtedy trzeba na ten temat porozmawiać. Panie Mbappe, słyszał pan? Chyba warto posłuchać starszego kolegi. Wracając, to informacja o możliwym odejściu Mbappe z PSG oczywiście zszokowała wszystkich. Kolejne znane dziennikarskie nazwiska odnosiły się do tego całego zamieszania, raz po raz potwierdzając informacje marki i zaznaczając, że faktycznie coś jest na rzeczy. Przedstawiciele PSG zapytani o to, co się wyrabia, mieli odpowiedzieć, że to próba wywarcia presji ze strony Mbappe i jego otoczenia, a sam Al-Khelaifi miał jasno dać do zrozumienia, że on go nie zamierza sprzedawać. Później pojawiło się info, że w ślad za Mbappe podąży jego przyjaciel, a obecnie dyrektor sportowy PSG Luis Campos, który później jasno dał do zrozumienia, że nic nie wie ani o swoim odejściu, ani tym bardziej o odejściu Kyliana. Egipski dziennikarz Ismael Mahmoud już zaczął szukać następcy francuskiej gwiazdy i stwierdził, że pomiędzy PSG a Liverpoolem może dojść do hitowej wymiany. Mbappe idzie do miasta Beatlesów, a w jego miejsce przychodzi Mohamed Salah. Inny dziennikarz Santi Una poinformował, że PSG jest w stanie sprzedać swoją gwiazdę, ale tylko w sytuacji, gdy ktoś wyłoży na stół 400 milionów euro. Gdzieś tam też pojawiła się informacja, że następny, który się pakuje, to trener PSG. Jak sami widzicie, niezły chaos informacyjny. No dobra, a co na to wszystko Real Madryt i Florentino Perez? Najpierw zobaczcie, co kilka miesięcy temu właśnie Perez powiedział kibicowi, który poprosił go o to, żeby już nie ściągał Francuza do Madrytu.
Pobre hombre, estará ya arrepentido. Hombre, claro que sí.
Biedny chłopak, już pewnie tego żałuje. Ten to jest jednak złośliwiec. I według hiszpańskich mediów taka właśnie była reakcja Realu na te wszystkie doniesienia o Mbappe chcącym opuścić PSG. Oni w Madrycie od dawna mają wiedzieć o tym, że Francuz nie jest szczęśliwy w Paryżu i dobrze zdaje sobie sprawę, że podjął bardzo złą decyzję w swojej karierze. Perez i spółka nie chcą też wierzyć w to, że PSG byłoby zdolne puścić Mbappe latem 2023 roku, o tym nadchodzącym zimowym okienku nawet nie wspominając. Uważają, że taki ruch transferowy ze strony Al-Khelaifiego byłby po prostu nielogiczny.
W Madrycie na te wszystkie doniesienia reagują bardzo chłodno i otwarcie mówią, to nie jest nasz problem, skupiamy się na sobie i tym, co mamy. Według doniesień Marki Real chce postawić na ofensywne trio Vinicius, Benzema, Rodrigo i nikt więcej. Wolą też piłkarzy oddanych Carlo Ancelottiemu, a Mbappe niekoniecznie może pasować do tej charakterystyki. No troszkę sobie Francuz ostatnio popsuł PR. Zresztą po meczu z Szachtarem włoski trener został zapytany o transfer gwiazdy PSG. Masz odwagę, żeby o to pytać? Nie odpowiem na to pytanie. Nie muszę na nie odpowiadać. Jak więc widzicie, Ancelotti już chyba ma dość tych ciągłych pytań o to, czy Mbappe przyjdzie do Madrytu, czy nie przyjdzie. Na ciekawy pomysł wpadł kibic królewskich, który prowadzi m.in. popularny podcast o Los Blancos, Kian Sobhani. Pozyskałbym go za darmo i umieścił w Castilli. Mocne. Jak więc widzicie, pan Sobhani nie jest chyba wielkim fanem Mbappe, no trudno mu się dziwić. I jeszcze cytat z francusko-włoskiego dziennikarza Daniela Riolo. W jego głowie się coś popsuło. Jego wizerunek jest już nadszarpnięty. Najgorsze w tej historii jest jednak to, że on już może nie dbać o swój wizerunek we Francji, ponieważ widzi siebie gdzieś indziej. W zremisowanym 1-1 meczu z Benficą Kylian Mbappe zdobył tego jednego gola dla PSG i tym samym został najlepszym strzelcem Paryżan w historii Ligi Mistrzów. Mbappe przeskoczył o jednego gola Edinsona Cavaniego, który tych trafień ma 30 na koncie. Prawdziwą furorę jednak na Twitterze zrobił screen notatek Christopha Galtier. Spójrzcie tylko, tam jest napisane: Mbappe woli grać z prawej. Tak przynajmniej twierdzą Francuzi. Francuski trener ewidentnie sobie jajcował w ten sposób i trollował pod kamery. No trzeba przyznać, że ma facet poczucie humoru. A po meczu dodał coś takiego. Tego popołudnia dużo o nim powiedziano. Nie rozmawiałem z nim o tym, bo celem było pozostanie skupionym na meczu. Dzisiejszego wieczoru dał od siebie dużo. Pokazał, że jest wspaniałym piłkarzem i że jest skoncentrowany na meczu i rozgrywkach. To działa tak, że plotka staje się newsem, a news oświadczeniem. To bardzo dziwne, że coś takiego ukazuje się na kilka godzin przed bardzo ważnym meczem, powiedział Galtier. Na Twitterze widziałem taką teorię, że za tym wszystkim mógł stać właśnie Florentino Perez. W końcu to madrycka marka wypuściła tego newsa. A wszyscy dobrze wiemy, że Perez i Al-Khelaifi no to już raczej nigdy nie będą przyjacioły. No i wiem, że to trochę brzmi jak teoria spiskowa dziejów, ale no, ma to trochę sensu. Galtier po meczu z Benficą powiedział jeszcze coś takiego. Przybyłem do PSG latem i nie wiem, co klub mu obiecał. Jesteśmy jednak wrażliwi na to, jak się czuje i co mówi, ponieważ to bardzo ważny zawodnik dla tej drużyny.
I czy to nie jest, moi drodzy, to, o czym mówił właśnie Henry? Czy ktoś tutaj nie jest ważniejszy od całego klubu? Co o tym sądzicie? Jakie są wasze przemyślenia na temat tej całej akcji z Mbappe? Koniecznie piszcie w komentarzach pod filmem. Ja będę oczywiście czytał. No i co? Łapiemy za popcorn i czekamy na kolejne doniesienia z Paryża. Co tu się jeszcze może wydarzyć?